Kazik, zrób też zdjęcia. Ja cię prosiłem.
Dowódcą pocztu flagowego jest starszy kapitan Damian Bacio. Flagowym jest aspirant Michał Adamek. Asystującym jest aspirant Jakub Sieja.
Zrobię to.
Pododdziały baczność, pododdziały spocznij.
W asyście komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Chorzowie starszego brygadiera Pawła Nalepkę. Srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczony został aspirant sztabowy Łukasz Szota. Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali starszy ogniomistrz Arkadiusz Szymański, sierżant sztabowy Wiesław Panek. Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Chorzowie starszego brygadiera Pawła Nalepkę. Stopień kapitana otrzymał młodszy kapitan Marek Roter. Stopień starszego aspiranta otrzymali aspirant Mateusz Milczarek, aspirant Bartosz Nowak. Stopień aspiranta otrzymał młodszy aspirant Grzegorz Gancarek. Stopień starszego ogniomistrza otrzymali ogniomistrz Dariusz Frączek, ogniomistrz Sebastian Kisioła, ogniomistrz Marek Moryc.
Stań sobie, proszę, zrobię ci.
No, tak. No, to jest taki dron. On nagrywa, wiesz? Wszystko z góry. Jest taka kamera latająca. Ola, popatrz. Na mnie, popatrz.
Awansowani. Wstąp. Awansowani. Wystąp.
Stopień ogniomistrza otrzymali młodszy ogniomistrz Wojciech Sęk, młodszy ogniomistrz Łukasz Sprężak. Stopień sekcyjnego otrzymali starszy strażak Łukasz Adamus, starszy strażak Denis Stefański. Stopień starszego strażaka otrzymali strażak Dawid Hetmańczyk, strażak Dorian Szczęśniak.
Co? Co fajnie? Podoba ci się?
Awansowani. Wstąp.
W Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach oraz w dniu dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podczas wojewódzkich obchodów Dnia Strażaka w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Zawierciu. Szanowni Państwo, z wielką przyjemnością informuję, że Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej dyplomem za szczególne zaangażowanie w działaniach ratowniczo-gaśniczych wyróżnił jednego strażaka. Natomiast Śląski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej z okazji Dnia Strażaka przyznał nagrodę pieniężną jednemu funkcjonariuszowi, który wykazał się realizacją zadań w szczególnie trudnych warunkach, wymagających znacznego nakładu pracy oraz prezentował szczególne zaangażowanie na rzecz ochrony przeciwpożarowej w województwie śląskim.
Wyróżnieni. Wystąp.
Dyplomem Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej wyróżniony został starszy aspirant Adam Kulej. Nagrodą Śląskiego Komendanta Wojewódzkiego wyróżniony został starszy kapitan Mariusz Puchała.
Po co ci telefon? Do czego ci ten telefon?
Wyróżnieni. Stąp.
Trzymasz?
Dziękuję panom komendantom. Szanowni Państwo, nagrody otrzymują brygadier Mariusz Świerczek, młodszy brygadier Beata Lewińska, młodszy kapitan Dawid Wilk, aspirant sztabowy Piotr Kurek, aspirant sztabowy Mariusz Sroczkowski, starszy aspirant Kamil Kędziora, starszy aspirant Bartosz Nowak.
Wyróżnieni. Stąp.
Starszy aspirant Mateusz Milczarek, starszy aspirant Michał Kozieł, starszy aspirant Sławomir Szczap, starszy aspirant Tomasz Telenga, Star-, starszy aspirant Adam Kulej, starszy aspirant Michał Pietrasik, aspirant Zbigniew Dziuk.
Wyróżnieni. Stąp. Wyróżnieni. Wystąp.
Aspirant Michał Morawiec. Aspirant Bartosz Zimoński. Starszy ogniomistrz Michał Kornas. Ogniomistrz Paweł Breguła. Ogniomistrz Jacek Kucharek. Ogniomistrz Grzegorz Majcherczyk. Młodszy ogniomistrz Damian Kawecki.
Wyróżnieni. Wstąp. Wyróżnieni. Wystąp.
Młodszy ogniomistrz Adam Blochel. Młodszy ogniomistrz Jarosław Marzec. Starszy sekcyjny Dawid Kuberski. Sekcyjny Mateusz Józefów. Pani Barbara Gubała.
Wyróżnieni. Wstąp.
Szanowni Państwo, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim ze służby odeszli długoletni funkcjonariusze Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Chorzowie. Ze względu na trudną sytuację epidemiczną w kraju oraz obowiązujące obostrzenia nie było jak dotąd możliwości złożenia im podziękowań. Proszę zastępcę prezydenta miasta Chorzów, pana Marcina Michalika i komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Chorzowie, starszego brygadiera Pawła Nalewkę. Starszy kapitan w stanie spoczynku Arkadiusz Kowalczyk rozpoczął służbę Państwowej Straży Pożarnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Podczas pełnienia służby za profesjonalizm i wzorową postawę został odznaczony w dwa tysiące dziewiątym roku brązowym medalem za długoletnią służbę w dwa tysiące drugim roku, brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa w dwa tysiące dziewiętnastym roku, srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dyplomem komendanta głównego. Za osiągnięcia w służbie, w szczególności za zaangażowanie, wkład, pracę i bardzo dobre wyniki działań dla poprawy bezpieczeństwa na terenie miasta Chorzów został wyróżniony przez prezydenta miasta Chorzów w roku dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące dziewiętnastym.
Dziadek też tak gasił pożar na takiej drabinie, nie?
Starszy ogniomistrz w stanie spoczynku Jacek Augustynowicz rozpoczął służbę w Państwowej Straży Pożarnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Podczas pełnienia służby za profesjonalizm i wzorową postawę został odznaczony w dwa tysiące dwudziestym roku srebrnym medalem za długoletnią służbę w dwa tysiące trzynastym roku, brązową odznaką zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej w dwa tysiące piętnastym roku, brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa Za osiągnięcia w służbie, a w szczególności za zaangażowanie, wkład pracę i bardzo dobre wyniki działań dla poprawy bezpieczeństwa na terenie miasta Chorzów został wyróżniony przez prezydenta miasta Chorzów w roku dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Wyróżnieni wstąp.
Żeby, żeby pracować zawodowo.
A, bo on mi zdjęcia teraz robi.
Jak dwa lata. Na razie.